Piszesz temat kampanii i nagle masz dylemat. Dodawać tam emoji czy nie? Napisać minus dziesięć procent czy oferta limitowana czasowo? Wysyłanie kampanii mailowych bez testów A B to trochę jak granie w totolotka. Pokażę Ci, jak bazować na danych, a nie na swoim przeczuciu i jak wykorzystać do tego testy A B w Ecomailu, aby realnie podnieść sprzedaż. Testy A B to prosta sprawa. Tworzysz dwie wersje maila, które wysyłasz do małej części swojej bazy i wybierasz zwycięzcę. Ecomail liczy kliknięcia, otwarcia, a lepszą wersję wyśle do całej reszty Twoich klientów. W Ecomailu możesz testować praktycznie wszystko. Nazwę nadawcy, temat czy treść samego maila. I serio, czasami małe zmiany, takie jak jedno słowo w temacie, potrafią zwiększyć otwieralność o kilkanaście procent. Ustawienie testu w Ecomail to tylko kilka kliknięć. Określasz część grupy, która dostanie wiadomość testową, kryterium zwycięzcy i czas trwania samego testu. Potem system automatycznie wybierze najlepszą wersję, a ty będziesz miał jasność, co zadziałało. I co ważne, nie musisz ograniczyć się tylko do dwóch opcji. W Ecomailu możesz przetestować do sześciu wariantów jednego maila, aby do całej bazy trafił ten naprawdę najlepszy. Jeśli prowadzisz biznes i chcesz mieć pewność, że twoje mailingi wygenerują realne wyniki, a nie będą wysyłane na oślep, zacznij od testów A B z Ecomailem. Umów się na krótkie demo, a w kilka minut pokażę Ci, jak to ustawić i zobaczyć realną różnicę.